Wanna die young, uh, just as late as I can. Wanna get messed up and go to Japan.
Cześć! Z tej strony Wojtek, GoHero kropka p l i serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, w którym tym razem omówimy sobie jeden z fajniejszych wysięgników ze statywem, jakie można dostać do GoPro, a mianowicie Max Grip plus Tripod. Niektórzy mogą pamiętać, że występował on też pod nazwą Fusion Grip, natomiast z racji tego, że kamera Fusion została zastąpiona przez Maxa, no to w tym momencie jakby całkowita nazwa została przemianowana i nazywa się on Max Grip. Ale wbrew pozorom nie służy on tylko i wyłącznie do kamer sferycznych, ale też z powodzeniem może sprawdzać się, jeżeli chodzi o klasyczne kamery Hero, czyli ósemka Black oraz starsze modele. Serdecznie zapraszam. GoPro Max Tripod to bardzo fajna alternatywa dla wysięgnika GoPro three way, natomiast jest on rozkładany w tradycyjny sposób, czyli teleskopowo. Przesuwamy sobie i rozkładamy go. Maksymalna długość po rozłożeniu to jest pięćdziesiąt sześć centymetrów. Po złożeniu zajmuje on niewiele miejsca, bo ma raptem dwadzieścia trzy centymetry. I tutaj też warto wspomnieć, że od razu w zestawie mamy śrubę montażową do kamery GoPro. Czy to jest Max, czy to jest Hero, tutaj możemy sobie go używać na bardzo różne sposoby. Statyw rozkładamy sobie po prostu, tutaj mamy taką szczelinę, za pomocą której jesteśmy w stanie sobie go rozłożyć i postawić. Jest bardzo stabilny też przez to, że ma gumowane nóżki. Mamy miejsce do zaczepienia smyczy. A jeżeli chodzi o samo rozkładanie i składanie nóżek, to tutaj mamy magnesy, dzięki którym na pewno nam się to nie rozłoży. Czy używając tego jako klasyczny wysięgnik, uchwyt w taki sposób, czy rozkładając jako statyw, mamy pewność, że będzie to bardzo, bardzo stabilne i bardzo wytrzymałe. Z powodzeniem można używać zarówno podczas turystyki, jak i podczas sportów. Narty, snowboard, tutaj też temat bardzo często poruszany, jeżeli chodzi o jazdę z wysięgnikiem. Nie zajmuje dużo miejsca, jest bardzo uniwersalny, dzięki czemu fajnie sprawdzi się, jeżeli chodzi o tego typu zastosowania. Uchwyt dodatkowo na kciuk zabezpiecza nam i gwarantuje pewny chwyt. Całość jest też pokarbowana, jest ogumowana, dzięki czemu naprawdę to jest jeden z fajniejszych wysięgników, jeżeli chodzi o mm, tak zwanego all-in-one'a. Jeżeli poszukujemy czegoś, co od razu ma statyw i jest wysięgnikiem teleskopowym, no to w tym momencie mamy bardzo fajną propozycję.
Tak więc GoPro Max Grip Tripod jest statywem raz, że mega, mega, mega wygodnym, jeżeli chodzi o transport, bo nie zajmuje on realnie wiele miejsca. No to przede wszystkim też jest bardzo stabilny. Jeżeli komuś zależy głównie na ujęciach statycznych, to na pewno będzie to fajna propozycja, a jednocześnie jest na tyle wytrzymały, że wytrzyma dużo i naprawdę można dać mu w kości, jeżeli chodzi o użytkowanie. Oczywiście link do produktu będzie u nas w opisie, tak samo kontakt z nami. Serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału, zadawania pytania w komentarzach. Postaramy się odpowiedzieć i do zobaczenia. Dzięki. Cześć.